Miasto Brzeziny wraz ze Stowarzyszeniem Wsparcie Społeczne Ja Ty My rozpoczęło realizację projektu Rewitalizacja Społeczna. Zapytamy mieszkańców Brzezin, co sądzą o dotychczasowych zmianach. Jak oceniacie dotychczasowe działania służące odnowieniu ulic, zabudowań, terenów zielonych w Brzezinach?
Myślę, że jest o wiele lepiej.
Bardzo nam się podoba, kolorowo jest.
Ja mieszkam od urodzenia, ale w tej chwili to jest no, bardzo ładnie. Widać postępy. No.
Szczerze mówiąc, w końcu coś się dzieje w tym mieście. Widać to rzeczywiście. No nasz park, no pamiętam, jak byłem taki malutki, to rzeczywiście no, jest odnowiony, coraz fajniej jest, centrum miasta odnowione, kamienice się odnawiają. Jest poprawa naprawdę. Cieszy, cieszy, oby tak dalej.
Ja myślę, że bardzo pozytywnie, chociażby nawet sam park. Dużo przyjemniej jest teraz iść na spacer chociażby. Myślę, że latem będzie jeszcze lepiej.
A czy bawisz się w parku, trochę na placu zabaw?
Tak.
I fajnie jest?
Tak.
Podoba ci się w Brzezinach?
Bardzo.
Muszę przyznać, że tutaj troszeczkę ten plac Jana Pawła II troszeczkę poprawili, ale uważam, że te zmiany powinny iść w szerszym kierunku. Powinno się wiele zmienić, powinno być więcej atrakcji, jeśli chodzi o mieszkańców Brzezin. Jest ich zbyt mało, na przykład jeśli chodzi o dzieci, to nie ma tak naprawdę gdzie za bardzo tutaj w tym mieście wyjść z tymi pociechami, czy no, uważam, że wiele tutaj powinno nastąpić jeszcze zmian, jeśli chodzi o takie zmiany służące na przykład rozwijaniu się rodzin tutaj na przykład w tym mieście, tak.
No mi się podoba, <laughs> muszę powiedzieć. Tutaj akurat ten park, prawda, teraz zrobiony na jesień, bardzo ładnie. Był bałagan i tak dalej, teraz jest wszystko w porządku, ładnie. Sympatycznie, sam obserwuję dużo ludzi, przychodzi z małymi dziećmi, oglądają, dokarmiają kaczki i jest na co popatrzeć miło. Myślę, że jeszcze słyszałem, że ma być oświetlenie zrobione i tak dalej, także jeszcze będzie chyba łatwiej.
Czy to są zmiany dobre, czy złe?
No raczej dobre. Dobre, dobre, bo już takie były zaniedbane te nasze Brzeziny. No, mi się podobają te zmiany, ekstra.
Proszę pani, coś się dzieje cały czas. No chociażby tutaj teren parku. Świetnie jest ten zbiornik wodny tutaj <clears throat> urządzony. Ścieżki.
Piękna sprawa.
A co pana zdaniem należałoby zmienić, żeby tutaj żyło się lepiej mieszkańcom?
Znaczy, ja myślę, że dobrze by było więcej placów zabaw dla dzieci, bo tu jest mało właśnie tego i no nie wiem.
Więcej pracy dla ludzi. To chyba najbardziej by się przydało.
No nie wiem, McDonald's jakiś <laughs> albo jakąś galerię.
Wydaje mi się na przykład tak plac Jana Pawła II, okolice. Jeszcze by się przydało na przykład zmienić renowacja tych kamienic na przykład.
Myślę, że można by było zrobić dla młodzieży skatepark, ewentualnie kino.
Miejsca, gdzie ludzie zdecydowanie mogą usiąść, tak jak widać tutaj latem czy wiosną, gdzie ludzie mogą usiąść gdzieś na ławeczkach i bynajmniej ze sobą porozmawiać, bo nie ma tutaj miejsca, gdzie każdy mógłby się spotkać i nawet w niedzielę po kościele, gdzie każdy wraca, tak? Także mi się wydaje, że takie miejsca, gdzie są jakieś takie kąciki, ławeczki, gdzie jest zielono, myślę, że każdy by sobie przycupnął i troszkę posiedział i porozmawiał. I wydaje mi się, że jak na małe Brzeziny to jest ważne.
Nie, może takie te imprezy, prawda? Imprezy jak z tym. Pamiętasz, z tym były z krwiodawstwem, co wszyscy się bawili.
Działania takie, w których mogłyby się spotkać, porozmawiać różne grupy wiekowe, na przykład młodzież z osobami starszymi. To młodzież mogłaby się zainteresować, można by było nie wiem, pomagać sobie nawzajem, albo po prostu dowiedzieć się czegoś o innych, a nie tylko tak między sobą, między jedną grupą wiekową. Można by było spędzić miło czas w gronie zupełnie innych osób.
Wiem, że na pewno odbywają się jakieś imprezy w muzeum, żeby cały czas się odbywały.
Nie wiem, jakieś klubokawiarnie, coś w tym stylu. O, takie moje zdanie jest.
Czy tutaj w Brzezinach jest jakaś oferta skierowana dla młodzieży?
Dotychczas nie było, ale ostatnio słyszałam o projekcie w muzeum i chyba pójdę się dowiedzieć jakieś tam, bo podobno dla młodzieży i dla dorosłych była jakaś koleżanka mi ostatnio mówiła. Ona się zapisała i mówiła, że ten projekt jest nawet fajny, ciekawy i można spróbować czegoś innego.